Dzień dobry, witam Was dzisiaj z zimowej Polski w celu fragowania czołgiem lekkim lub średnim, czyli w moim wypadku będzie to, będą to pantery. Na początek Pantera F, a tych fragów ma być dużo, bo jest to zadanie specjalne, więc na pewno w jednej bitwie tego zrobić się nie da. No ale co tam, po to włączamy grę, żeby sobie pograć, żeby tych fragów narobić, przy okazji zrobić sobie zadanie specjalne. No i wjeżdżam na pierwszą miejscówkę. Najchętniej tutaj się ustawiam. Co prawda z reguły jest to tygrys, no ale dzisiaj jest jak jest. No i było widać, że przejechał mi M cztery A trzy E dwa. Całe szczęście, bo z Pantery go od przodu jest trudno zniszczyć. A przejechała też mi Pantera. Tej z kolei udało się zniszczyć silnik. Strzał był minimalnie spóźniony, więc tylko silnik. No i jak na zawołanie przyjechała jeszcze P Z trzy M. Zatrzymany i zniszczony. A na górce stanął jeszcze I S U sto dwadzieścia dwa i to właśnie on, zdaje się, ściągnął mi gąsienicę. Jeszcze chwila naprawy. W tej chwili widać, że jest tam wystawiony dym. Żadnych podświetleń na czerwonych w tym momencie już nie będzie. No ale zobaczymy, co się uda zrobić. Jeszcze chciałem oczyścić sobie z tego drzewa przestrzał. Okazuje się, że niepotrzebnie, bo przejechał mi przez to sztuk. Ale za to zamiast sztuga frag zrobiony na M trzydzieści sześć. No i ponownie było tam widać podświetlenie na I S U sto dwadzieścia dwa. Mam artylerię, więc z niej korzystam. No i gdzie jest ten I S U? Akurat wyjechał. Pierwszy strzał, tylko trafienie, żadnych uszkodzeń. Ale I S U strzelił tak niedobrze, że trafił w kaplicę, a ja już w tym momencie mogłem spokojnie wycelować. I S U był na przeładowaniu, udało się trafić w miękkie. Niszczyciel Tedek zniszczony. No i okazuje się, że na tą chwilę tracimy wszystkie punkty, więc trzeba by się było zabrać do roboty. Tych fragów natrzaskać. No i jest ten M cztery A trzy E dwa.
Pierwszy mój strzał taki na przestraszenie, jego strzał odbity. No i skończyłem przeładowanie. M cztery wycofała się tak pięknie, że pokazała gniazdo K M-u. To jest u niej weak spot, udało się ją zniszczyć. No i tutaj strzelił do mnie jeszcze sztuk. Ten też dostał po główce. No niestety punkty wszystkie potracone. Trochę czerwonych tutaj jest wyświetlonych, ale bardziej na punkcie B. I pierwszy tam jest ustawiony ciężki czołg, tam wysyłam artylerię. Jeśli uda się coś zrobić, to dobrze, jak nie, to drugie dobrze, przynajmniej poprzeszkadzam. Wybuchy artylerii jednak są trochę wkurzające. No i też stawiam dym. Mi on jest niepotrzebny, ale po prawej stronie mam jednego z naszych graczy. Nie wiem, czy mu pomogłem, czy przeszkodziłem. W każdym razie, jeśli nie strzelał się z tygrysem, to w tej chwili powinien w miarę bezpiecznie móc wjechać na punkt A, bo potrzebujemy trochę tych punktów odebrać. Tracimy pasek. Ja porzucam to miejsce i jadę dookoła na tą, w tą uliczkę na przestrzał w kierunku punktu B. No, okazuje się, że jednak uliczka nie jest dobra. Z drugiej strony podjechałem, tutaj mam ustawionego K W osiemdziesiąt pięć. Nie spodziewał się mnie, pewnie nie byłem dla niego podświetlony, więc nie widział. No i za nim wyjechał jeszcze Tygrys H jeden. Też mógł nie mieć podświetlenia, tak jak już wcześniej kiedyś mówiłem. Te płotki dość skutecznie ograniczają podświetlanie. Jeśli mnie kolega nie skojarzył, to mógł się nie spodziewać mojej tam obecności. No i w tej chwili od boku miałem Tygrysa H jeden, jest tu jeszcze T dwadzieścia, obaj czerwoni zniszczeni. No i czas najwyższy zająć się punktem. Podświetlenia zniknęły, daleko jest tylko jeden niszczyciel. Przejechałem przez punkt, tylko go zbiłem. Chciałem na farcie przejechać przez tą ulicę, przez ten przestrzał. Nie udało się, bokiem ustawiony do Pantery. Zgarniam od niej strzała. Tracę swoją Panterę przy dziewięciu fragach. No ale jest jeszcze Pantera G i dalej w kolejce jeszcze Pantera A.
A z naszej gry wynikło to, że przejmujemy teraz wszystkie punkty. Drużynowy przejął punkt A, przejmujemy też punkt B i przejmujemy też punkt C. Niech się teraz czerwoni martwią, chociaż cały czas mają dużą przewagę nad nami. Tu strzał do Pantery D. Przeładowanie. No i kolega pokazał bok, chciał wjechać między domy, w te uliczki, tam się schować. Zdążyłem przeładować, zniszczyłem Panterę. No ale jednak punkt C tracimy. Dwa pojazdy się wepchały na kapa. Jeśli dobrze widzę, są tam przynajmniej dwa. Podświetlenie na T trzydzieści cztery pięćdziesiąt siedem. Strzał w tył wieży. No już myślałem, że będzie następny frag, ale to był nasz pojazd. Wyrzucam artylerię na ten ciężar. Do punktu B dojeżdża przeciwnik. No, przede mną jest Tygrys H jeden, trafienie krytyczne, obsługa wieży z obrażeniami. Tygrys próbuje uciekać, jeszcze dostał trafienie w silnik, zatrzymany. Chce czy nie chce, musi się naprawić, a ja od boku dojeżdżam do niego i rozwalam, przejmuję punkt. Na razie jeszcze mamy wszystkie kapy, tutaj bomby za chwilę wybuchną. Wolałem stanąć i, i mieć osłonę od, tu, od tych bomb. No, a za tą ulicą, za tymi domkami jest schowany ciężki czołg od nich, to jest T jeden E jeden. Źle policzyłem strzały, wyjeżdżam i dostaję gonga z głównego działa. Pomyliłem się w rachunkach. No i stracona Pantera G, ostatni mój pojazd, ostatni średni czołg. Paski w miarę się wyrównały, tracimy punkt A, mamy przewagę na pozostałych punktach, tylko że teraz do y, punkt C tracimy, ale przestaliśmy tracić punkt A. Zginął tamten T jeden E jeden od nalotu bombowego.
Cały czas mamy punkt B i tylko jedno podświetlenie czerwonych przy punkcie C. A ja mam w tej chwili czternaście fragów, czternaście bombowców, zrobionych dwanaście fragów. No i w tej chwili podświetlił się jeszcze ciężki czołg, który wyjeżdża w stronę punktu B. Bokiem do mnie. Oczywiście skorzystałem z takiej szansy i mam już do użycia bombę atomową. Nie będę dalej szarżował. Punkty w tej chwili w równowadze. Nikt nie traci paska, nikt nie zyskuje. Jest gra zatrzymana, więc spokojnie mogę czekać na możliwość wyjazdu, wylotu bombowcem. No, starczy tego fruwania, panie kolego, teraz ja. No, czuję się tu w miarę bezpiecznie za tymi, za tym domem. Daleko, mam nadzieję, od przeciwników. No i w końcu jest. Zobaczymy, czy ktoś pójdzie za mną w powietrze. Czerwonych są chyba tylko dwa pojazdy w grze. Nasz gracz przejmuje punkt A. No ale mi to wystarczy, żeby dolecieć nad pole bitwy i bombę zrzucić, a na dole jest pelotka. Nie mam za to nikogo na ogonie, więc będę starał się zyskiwać wysokość, zwiększyć pułap, żeby pelotce nie ułatwiać zadania. Bomba wyrzucona, pelotka zaczyna do mnie strzelać. Nie chciałbym, żeby mnie teraz trafił, zawsze to będzie się liczyło. Więcej punktów za ocalony bombowiec i jak widać bomba w końcu doleciała, zrzucona. I na koniec jeszcze fajerwerki. Zawsze to miły akcent. Do zadania zrobionych trzynaście fragów, zdobyty żółty medal i odznaczenie za bombę atomową, a z mojej strony to już wszystko. Dla chętnych na koniec będą jeszcze statystyki. Cześć!